Siemaneczko, z tej strony LooKass w nowym odcinku na kanale z G cztery, oczywiście z moim kodem promocyjnym Lukas macie pięć procent bonusu do wpłaty e, i skrzyneczkę Milspec e, na start. Oczywiście sobie ją dzisiaj otworzymy jak codziennie i sprawdzimy, co dzisiaj z tego Milspeka wyleci. E, Gloczek, Warhawk, także fajny Glock. Cena złoty siedemdziesiąt sześć, to ciekawe, bo on niedawno kosztował złoty sześćdziesiąt, czyli widać, że ceny skinów też się tutaj aktualizują w skrzynce oczywiście. E, I ten gloczek poszedł w górę, także fajnie. E, proficik już e, jest z tego Glocka, wcześniej wychodziło na zero. Także spoko, otworzymy sobie coś dzienną skrzyneczkę e, szóstego poziomu i zobaczymy, co dzisiaj z niej wyleci. T Z będzie, T Z dwa złote. E, Także też spoko. Otworzymy sobie też jeszcze skrzynkę za wbijanie poziomu brązową. Zostało jeszcze pięćdziesiąt dziewięć kluczy, także no będzie tego otwierania jeszcze całkiem sporo. Mamy pięć siedem za dwadzieścia groszy, e, także sobie sprzedamy te skiny trzy dziewięćdziesiąt sześć. E, no i dobra, przejdziemy sobie do testowania kolejnego eventu. On jeszcze będzie tylko dziewięć dni, <laughs> także trzeba się śpieszyć, bo prawie żebym go nie przetestował, on się już kończy. E, mamy trzy skrzynki, Forest Fang, Ocean Fang i Infernal Fang. W tych skrzynkach jest to tyle ciekawe, że w każdej z tych skrzynek macie tylko skiny innego koloru, czyli tutaj macie wszystko zielone, wszystkie skiny są zielone. E, W, w Ocean Fangu wiadomo, będzie wszystko, wszystkie skiny będą niebieskie. E, No i w Infernal Fang będzie wszystko na czerwono, także jak ktoś sobie robi jakieś ekwipunki typowo pod kolor, no to te skrzynki są e, idealne. A ja sobie dzisiaj przetestuję właśnie najtańszą z nich, czyli Forest Fanga za dwadzieścia złotych. Mamy tutaj właśnie wszystkie skiny zielone. E, wiadomo, mamy dużo procent na te tańsze skiny, ale też na przykład można sobie trafić tutaj e, Karambita Forest D D Pad za trzy tysiące sto. No szansa jest dość mała, to już większa jest na tego Digla. A taki realny skin do trafienia, no to raczej coś tutaj trzeba celować w te skiny, w te beretki. No ta wupka też jeszcze jest do trafienia zero dziesięć. No tutaj te szanse są już dość niskie, ale wiadomo, da się też to trafić. Mam nadzieję, że coś fajnego dzisiaj mi wyleci z tej skrzynki. Także otwieramy sobie razy pięć, e, stówka, takie jedno otwarcie i zobaczymy, co tu ciekawego wyleci. Mamy A W P-kę, nawet w liczbie mnogiej, bo aż dwie. Taka A W P-ka dwadzieścia dwa złote. To całkiem spoko. No straciliśmy w sumie dość dużo, bo połowę. E, no i zobaczmy teraz, nie wiem, ile taki Galil kosztuje, to zależy od stanu, bo on może być drogi, ale well worn tylko dwadzieścia dwa złote. Tak samo ten obrzyn.
e, w StatTraku Factory New dwadzieścia cztery. E, także tak jak poprzednio, połowa się zwróciła otwarcia, połowa niestety nie. Mm, Green Laminate, no ten, ten akacz raczej może być drogi. E, Z tych, no to mamy Maka dziesięć za trzydzieści jeden złoty, także no najgorsze otwarcie dotychczas. E, zobaczmy, Kameleon, ok, no i ok, mamy Auga. No i to może być już profit, to może być już profit, jest sto czterdzieści osiem złotych. Mamy fajne skiny, mamy Kameleona razy dwa, Factory New za dwadzieścia dwa złote. No i ten A U G kosztuje sześćdziesiąt osiem złotych, także całkiem spoko. Sprzedamy to sobie. No i zwróciło nam się w sumie też jedno otwarcie. E, to stratne, także fajnie. Pasuje. No i znowu mamy Kameleona, znowu mamy wupkę. siedemdziesiąt sześć, bo jeszcze tutaj Mac dziesięć, którego nawet nie zauważyłem. E, gdzie on to był? A, tutaj był pomiędzy właśnie A W P i Augiem. No i w porządku, w porządku, fajnie. O, U S P Monster Mashup też, raczej drogi skinek, no sto dwadzieścia pięć lub dwieście dwadzieścia siedem. Także całkiem spoko. Przejdźmy sobie może do bitewki. Zrobimy sobie jakąś fajną bitewkę z tej skrzynki. E, Forest Fang, dodajmy sobie może pięć, albo dajmy sobie sześć nawet na trzech graczy. Stworzymy sobie bitwę. Przywołam sobie boty i zobaczymy, co tu ciekawego się wydarzy. Tu, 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 tu. Zobaczmy, kto dołączy. To jakieś powiadomienie przychodzą, muszę wyciszyć. O, klasa. No, takie rękawiczki mogłyby mi wypaść. Bardzo ładne. Bardzo fajne. Okej, mamy, ale tutaj chyba czadzisko M P dziewięć Hydra droższa, ale tylko zobaczcie o cztery złote, także jeszcze mamy szansę. Tutaj teraz jeszcze trafię Kameleona. Ale nie traćmy nadziei, nie traćmy nadziei. Jest tek. pięć złotych. No, troszeczkę <laughs> trzeba jeszcze odrobić, no bo wiadomo, że... Ojej, oj, Galilek. No będzie ciężko. Tutaj jeszcze Crusher zaczął coś dropić w ogóle. W międzyczasie. Niedobrze, niedobrze to wygląda. No i ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka będzie bardzo ważna. No i czy Crusher jeszcze na koniec zrobił? <laughs> Tak, zrobił to, wyprzedził Chada, wygrał bitewkę. No to nieźle, G Z dla niego. Że tak na koniec sobie jeszcze odrobił i wygrał bitwę. Eee, no co, stwórzmy sobie kolejną. Czemu by nie? Zróbmy sobie może na jedną skrzynkę więcej, na czterech graczy może, żeby było ciekawiej. Żeby może ktoś wydropił coś dość drogiego, coś w stylu U S P K albo jakiegoś Skara Emerald.
No albo chociaż ten A U G, na którego jest jeden procent, także całkiem do trafienia. Tutaj jeszcze obok A U G to jest za skin? A, M P siedem Empire za dwanaście, okej. Ciekawe, że tak jeszcze pomieszane to jest. Uuu. No i mamy potężny drop, mamy P dwieście pięćdziesiąt, na którego jest zero sześćdziesiąt sześć, ok. Ale tu widzę, że też ładnie dropi Crusher U S P K. Dość stary skin, dlatego taka cena. Hmm. No ale na razie jest dobrze, na razie wygrywamy. Oby tak dalej, oby tak dalej. Tutaj teraz A W P dla niego. No on tutaj mnie goni, no zdecydowanie chłop mnie goni. Chłop chce wygrać. Mamy Kameleona, zabezpieczenie. Tutaj teraz Arnold wydropił Hydrę, ale to nadal jeszcze nie zbliża się nawet do nas. E, Okej, teraz na spokojnie. No i ostatnia skrzynka. Jak nic nie wydropi ktoś szalonego. O nie. Ale mamy jeszcze P dwieście pięćdziesiąt. Czy to wystarczy? Wystarczyło. Bo gdybym nie wydropił P dwieście pięćdziesiąt za czterdzieści cztery złote, to ta bitwa byłaby przegrana. Także uff. Dobrze, że to się nie stało. Dobrze, że wygraliśmy. E, no i co? Zróbmy sobie jeszcze ostatnią sobie bitewkę. E, taką na pięć skrzynek, na trzy osoby, za stówkę, tak jak otwieraliśmy na początku odcinka. No i powiem wam, że lepiej dropi na bitwach niż jakbym otwierał tak sam. Dobra, dołączył nas tutaj jakiś Baba Hasan, ziomeczek, mamy Ryana. No i zobaczmy, zobaczmy jak ta bitwa się skończy. Oby jak najlepiej dla nas. Mamy Maka. Mamy Maka i to jeszcze w stanie Factory New, który kosztuje pięćdziesiąt jeden złotych. Cieszy mnie to niezmiernie. Za to nie cieszy mnie to, że Ryan dropił drugi raz Kameleona. I się... O kurde. Ta, no to jakby... Um. Well, well, well. Um. Tak. Cóż za profitowa bitwa. tysiąc siedemset złotych ze stówy? No way, no way. Ale fart. No, ta bitwa na koniec totalna popisuwa tutaj, totalna popisuwa, no nieźle mu dropnęło. No dobra, to by było na tyle z tego odcineczka. W następnych będziemy testować e, jak kolejne skrzynki. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Widzimy się w następnym odcineczku. Cześć!